Siema widzowie, witajcie na moim kanale i w następnym filmie. I dzisiaj pokażę wam, jak na anarchia.gg boxpvp tryb oczywiście. Po prostu pokażę mój zarobek. W takim razie no od początku to jest taki coś, o, prawie bym zginął. Ja było 70 pingu, to nie jest źle. Ogólnie to nie patrzcie na moje śmierci. Większość nich zrobiłem jako free kill na starcie edycji, bo oczywiście start edycji i w setach żelaznych tam się biegało i no jak to był, ten wie. I tam było mega dużo deadów, przynajmniej ja zaliczyłem. O kurde, tutaj jak przed chwilą wleciałem sobie, to był full 10 chyba set. I no właśnie ten typ se ginie od no całego klanu. Ja też tak zginąłem, szczerze powiem wam tak. Z full... Nie wiem, nie pamiętam w sumie, jaki to był set, tak. O kurde. O kurde. Full 14 to była tutaj. I zorałem na spawna. Ale wracając. Nie pamiętam, jaki to był set. Jakie sety mnie biły, znaczy. Ale wiem, że ja miałem full dziesiątkę i prawie od nich nie wyrabiałem. Ale no bym wyrobił, tylko po prostu no nie miałem, koksy już wszystkie zjadłem, a refów mi dwa zostały. To po prostu pomyślałem, że zrobię taktykę, że spróbuję uciec ten i no nie wyszło. Że próbowałem uciec i no nie uciekłem, bo próbowałem się odkopać. Kolega mnie próbował odkopać, ale ich było 6 czy 7 nawet, więc no nie było szans. Nie wiem, normalnie jak nie miałem nagrywania, sobie tutaj kopałem, wszystko dobrze. Ale teraz jak włączyłem nagrywanie, to nagle jest dużo typa. I tak ja jestem pewien, że za chwilę zginę sobie, bo już tutaj 6 razy zginąłem dzisiaj na przykład. Bo jak ja mam takiego seta, to ja widzę, powiem wam tak, przed chwilą miałem seta full piątkę. W sensie ogólnie to wiem, że to są słabe sety, miałem, jak już mówię, miałem raz dziesiątkę full. I miałem dwa razy piątkę. O kurde. No i mam deda. Hitnął mnie. Nie! Tu nie ma wyjścia. No i nie mam szans. No nie miałem szans. Dobra. Po prostu moja taktyka. Nie stać mnie na shulkera, więc z rynku kupię jak jest. Shulker, o. Za 6 dolarów. Dobra. I sobie po prostu wezmę stąd elytrę. Tu ja mam jakiegoś tam z jakiejś części seta. To tam wiecie. Okej, buty. Banie kupię sobie jeszcze, nie wiem. Dwójkę może.
Jeszcze raz, o, dwójkę. I ten. Po prostu zrobię to samo, tylko że no. Ale to jest właśnie dziwne, bo to była chyba set dziewiątka, mi się wydaje. A nie zginąłem na kilka hitów. W sensie na jednego hita. A od poprzedniego typa, nie wiem jaki, w sumie nawet nie wiem, jaki miał set ten poprzedni, ale bez nagrywania to było. To zginąłem na dosłownie dwa hity. W sensie na kryta jednego bym zginął i na jednego hita. Ale no nie wiem, ten też mi nie bił dużo. Może przez elytrę piątkę. Bo wtedy jak wtedy latałem, to byłem bez elytry na kracie. Ale to za dużo nie powinno zmieniać. Nie wiem. A to wkleję się po prostu tutaj. Ale zrąbałem. Totalnie zrąbałem to. Jak będę u góry, to wam coś pokażę. Pewien sposób tutaj na zarobek. Nawet nie chodzi mi o kwarc, tylko zaraz zobaczycie. A kwarc oczywiście wykopię, bo dużo daje bardzo. No tylko jak mówiłem. Ja przez chwilę miałem nawet 6000. Byłem prawie w topce, topka miała chyba wtedy 8000, top 16 oczywiście, a nie top 1. Miała chyba 8000, coś takiego. Prawie byłem w topce, ale no, nie pykło mi i zginąłem i patrzcie teraz to. Tutaj motyki złote, bo da się zrobić. I po prostu tak kopiemy. Bo siano teraz motyka zwykła kosztuje chyba tam 1000 czy 2000. A można sobie zrobić, skraftować. Znaczy nie wiem, czy można teraz, ale wiem, że można było. I spytacie, czemu kopię złotą motyką, a nie diaksową. Wyłączyli crafting chyba każdej motyki, bo wiem, że na pewno diaksowej, ale reszty to nie wiem. <laughs> Ale chyba zapomnieli wyłączyć złotej. I no. To jest trochę wkurzające, że się tak szybko pęka, ale da się kopać. Patrzcie. Już trochę zarobiłem na tym. Ogólnie ogłaszam konkurs na miliard na rapy.pl na boxpvp. Miliard. Wystarczy zostawić łapkę w górę, zostawić suba na tym kanale i na tym filmie. I to w sumie tyle. Czemu spytacie, nie nagrywam teraz z rapów? To nie jest film na rapach, a robię konkurs na rapach. Bo po prostu no nie ma aktualizacji przez kilka już chyba, jak się nie mylę, chyba z 2 albo 3 miesiące, nie wiem. Nie chcę tak strzelać, ale no.
Bo ten. No, ale ogólnie nie ma tej aktualizacji. No więc po prostu tam nie ma co robić za bardzo. Jest ta strefa, która oczywiście nie działa, bo im się nie chce tego naprawić. Mega dużo osób pisze na przykład na Discordzie albo na czacie w Minecrafcie, a ta strefa się dosłownie pali. No wejdziesz tam i no albo nie wyjdziesz, bo cię wyrzuci, albo po prostu tam będziesz miał jedną kreskę, bo tam każdy ma jedną kreskę internetu. I nikt tam nie ma mniej niż 10 tysięcy pingu. Znaczy zdarzają się takie osoby, ale to już po prostu trzeba mieć taki komp, taki internet. Ja jak widzicie, trochę ustabilizowałem sobie ping, bo mam teraz 70, około tak 70, nawet ani do 80 nie spada mi, ani do więcej. Na razie, przynajmniej na razie. Bez nagrania miałem w ogóle 50 chyba 2 przez cały dosłownie czas, ale do nagrania obciąża. No, tak samo FPS-y, ale FPS-y to już w ogóle ze 150 mam na nagraniu 30 około. To w ogóle już jest. A jak wy już widzicie, no sporo zarobiłem. Znaczy nie powiem, że z samego kopania, bo tylko kopałem też kwarc, ale no. Pewnie na jutro ogarnę jakieś, nie wiem, z 5 anarchicznych odłamków i zrobię wam konkurs też na to. Bo jak, nie wiem czy wiecie, ale na pewno... Aha, zjadł mi. Nie wiem czy wiecie, ale na ten... Ale mi się wydaje, że powinniście wiedzieć, jak graliście na anarchii, na boksie. Anarchiczne odłamki są teraz mega drogie. 5 takich anarchicznych i masz full seta nawet 9. Więc no mnie na razie na żaden nie stać. Na zabójstwa nie mogę żadnego kupić. Ale no uzbieram to. Uzbieram to po prostu i zrobię wam konkurs. Więc no. Sorry, tak w ogóle się nie było ponad tydzień odcinków, ale no miałem dużo na głowie. Szkoła i tak dalej. No ogólnie to teraz na przykład wczoraj byłem, dzisiaj byłem w szkole, jutro raczej nie będę, bo jadę do lekarza. Tak więc no. Potem sobie pokopię też. No i ogarnę ten konkurs. Wydaje mi się, że na spokojnie. Na spokojnie to wyjdzie mi, jak tak będę kopał. Ale no, nie wiem czy najgorsze jest to, że nie wiem czy motyki dalej da się robić. Bo ja to robiłem chyba w czwarty dzień od startu edycji czy coś takiego. A mam już, jak wyjdzie w szalkerze tych motyk mega mało, więc no. Co jest już w ogóle prawie 100 dolarów. To nie jest dużo patrząc na to, że miałem te 6000, ale no.
Ja na przykład mam takie coś, że ja nienawidzę degresu. Jak ja mam progres, to jest git, ale jak mam degres, nie wiem, czy wiecie, co to znaczy, ale chyba raczej powinniście wiedzieć, chociaż nie wiem też, w jakim jesteście wieku, widzowie, ale no. Degres to jest takie coś, że po prostu, że progres to jest takie coś, że po prostu, wiecie, progresujecie, macie jakby coraz lepsze itemy i tak dalej, chodzi mi o Minecrafta, na przykład przykład Minecraftowy mówię, a degres to jest takie coś, że no po prostu spadacie z tych itemów, na przykład tak bym miał teraz 10 tysięcy rankingu, kurde, na przykład, tak mówię przykładowo oczywiście, i bym jednego dnia grał i z 10 tysięcy rankingu bym spadł na przykład na 9 tysięcy, to by był właśnie degres. Ogólnie to będzie też odcinek z zabijania na strefę bez elektry właśnie tutaj, na anarchię, ale jak ogarniemy sobie lepsze itemy, bo ja i moja gildia na razie nie mamy dobrych itemów. Jakbyście tak w ogóle nie wiedzieli, to jestem liderem i zapraszam na rekrutację. Discorda macie chyba w opisie poprzednich filmów. Nie wiem, czy pisaliście już do mnie, czy nie, ale wiem, że na pewno sporo osób do mnie pisało. O różne rzeczy, na przykład nie o gildii, ale ogólnie. Dobra, nie będę tutaj biegł, bo obawiam się, że mogę zginąć. No ale na przykład też jakby ktoś mi mógł poradzić z FPS-ami, jak to naprawić, bo przez OBS jak nagrywam. Bo bez... W sensie rozumiem, że jak nagrywam, to na pewno będę miał FPS-ów niż normalnie, ale mi to zabiera ponad 120 FPS-ów. Jak ja tak se, na przykład po tych schodach jak tak biegam, to mam to 160, 170 FPS-ów czasami, a na przykład teraz na nagraniu mam 31, 30, coś takiego. I właśnie to jest... Rozumiem, że może to sporo zabierać FPS-ów, ale niektórzy ludzie na przykład, jak widziałem, mają i tak, na przykład mój kolega ma kompa gorszego niż ja, ma ogólnie pod chyba też tak około 100-160 FPS-ów, a jak ma nagrywanie, to ma prawie dwa razy więcej niż ja mam. I on właśnie też nie wie, o co chodzi, że on ma tyle, a ja mam tyle. Pytałem się go, więc nie wiem. Mam nadzieję, że to ogarnę jakoś, bo jak tego nie ogarnę, to nie będzie mi w sumie do montaży, zabijania i tak dalej, to będzie się trudniej na pewno robić, bo no ogólnie to jak mam, jak macie, chcecie zrobić montaż, przynajmniej ja tak mam, no to cały czas nagrywanie musi być włączone i po prostu dźwięk sobie dodajesz potem, ale nagranie cały czas musi być włączone, a no, u mnie przynajmniej jak z 30 FPS-ów mam, to tak średnio jest z PvP. Znaczy, ogólnie ja umiem się klepać nawet na 20 FPS-ów i to często na przykład rozpierdzielam różne topki na duelach, na różnych serwerach, ale na przykład jak mam takie coś typu... O kurde.
Na spawna sobie pójdę. Dobra, i tak to będziemy kończyć już. W następnym odcinku będę o wiele lepszej temy pewnie. Zrobię ten konkurs, tak więc na razie konkurs na rapach na miliard. Łapka w górę, subskrypcja, dzwonek, komentarz ze swoim nickiem i po prostu na następnym odcinku dam screena, jak to wysyłam pewnie. Jak mi się uda to tak zmontować, bo wiecie, nie mam żadnego dobrego, profesjonalnego programu do montowania. No i w sumie to tyle. To było tyle. Widzowie, cześć, na razie.